Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No, moi drodzy, widzę, że protestanci sobie nie radzą z ominięciem e, obecności świętych. E, nie radzą sobie z wykazaniem w kontekście tych fragmentów, które żeśmy sobie podawali, świadczące o tym, że człowiek jest godny czci. Nie są w stanie tak wykręcić, żeby pokazać, że jednak człowiek nie jest godny czci. Tak, no i cały czas tam się to, czy się tam apostołowie modlili do babci, bo ja się modlę do babci. Ja się zwracam do babci z prośbą o to, żeby się wstawiała za mną. Prawda, mam do tego prawo. dwunasty rozdział listu do Hebrajczyków wysadza was w kosmos, bo mówią, że świadkowie są między nami, tak, i mamy dostęp do duchów sprawiedliwych. Poza tym moja babcia nie jest martwa, tylko żyje. Tak, żyje w niebie i tak jak za życia, tak i teraz po śmierci mam do niej przystęp, Rafałku. <clears throat> Więc jeśli się zwracam do babci, żeby się wstawiała za mną, to znaczy, że bo mam przystęp, to jest to biblijne. E, prawda? I uczę tego, e, uczy tego list do Hebrajczyków, czyli pisma z czasów apostołów, Rafałku. E, poza tym nie pokazałeś, gdzie jest napisane, że nie można się modlić do, martwej, do martwych o wyjednanie łask. Rafałku, a dlaczego święty Paweł chciał, żeby się za niego modlono i modlił się za innych? Przecież co, jeden pośrednik to jest tylko Chrystus, nie? Też tutaj nikt nie odpowiedział na to pytanie, tylko takie plucie typowo protestanckie, prawda? Człowiek jest godny czci, sam Ojciec oddaje cześć człowiekowi, który służy Chrystusowi. Chwała, cześć spotyka człowieka za dobre uczynki, prawda? Chwałą i czcią człowiek jest ukoronowany. I oczywiście to nie jest cześć równa boskiej czci. Tak samo jak czci ojca swego i matkę swoją wcale nie znaczy, że mamy uważać matkę i ojca za bogów. Ale jednak mamy ich czcić. A więc są stopnie czci, tak? Cześć boska i cześć okazana ludziom. Na czym to polega? Oddajemy cześć ludziom ze względu na Boga, którym służą, któremu służą, któremu służyli. Tak? Oddajemy cześć rodzicom ze względu na ich udział w boskim darze przekazywania życia. To jest boski dar. Bóg jest dawcą życia, ale przekazuje nam ich, nam je przez rodziców. Każdy z nas się urodził z ojca i matki. Tak?
No właśnie. A więc oddajemy im cześć ze względu na Boga, a nie boską cześć. No ale to protestantyzm to protestantyzm, kolorowe jarmarki, baloniki na druciku, blaszane zegarki i wata na patyku. Moi drodzy, jak już sobie tak mówimy o czci rzeczy, prawda, no też protestantyzm nie jest w stanie wyjaśnić, jak Bóg, który zakazał czynić czegokolwiek, nakazał czynić arkę, przed którą padał Jozue, rozdzierali szaty, obnosili w procesjach koło Jerycha, przenosili ulicami miasta, druga księga Samuela. No i tutaj co? Protestantyzm jest bezradny, prawda, cokolwiek napisać tutaj, bo by musiał wejść w logikę katolicką, że jednak przedmioty stworzone z nakazu Boga mogą być obdarzane wielkim szacunkiem, można przed nimi padać, tak jak Jozue, można padać przed przybytkiem, piąty psalm, wiersz ósmy, tak? A przybytek nie jest Bogiem i kto tutaj coś napisał? Więc to są tylko niektóre fragmenty, które pokazują, już wskazują zupełnie inny kierunek myślenia niż protestancki, który jest bezmyślnym, bezmyślną dewiacją od Słowa Bożego. Bo jeżeli upadanie przed przybytkiem nie jest bałwochwalstwem, jeżeli obnoszenie arki, składanie przed nią ofiar i nazywanie przy tam tego miejsca, gdzie była arka, miejscem świętym świętych, tylko dlatego, że tam jest skrzynka, nie jest oznaką czci i, i kultu przedmiotu, i to nie jest, że ta cześć i kult okazywany arce nie jest bałwochwalstwem, e, prawda? Bo jest z nakazu Boga, to dlaczego nas posądzacie o bałwochwalstwo, że oddajemy e, Bogu cześć przez przedmioty, które go reprezentują? Jak figury Chrystusa, jak Chrystus ukrzyżowany. Co? Jeżeli bałwochwalstwem nie było obnoszenie Arki Jozue wokół Jerycha z nakazu Boga, to tak samo nie jest bałwochwalstwem obnoszenie procesji figury Chrystusa zmartwychwstałego. Tak? Jeżeli nie jest bałwochwalstwem, no chyba że mi wykażecie, że było bałwochwalstwem padanie przed przybytkiem w Piśmie Świętym, to nie jest bałwochwalstwem klękanie bądź ukłanianie się ze strony wielu katolików przed Kościołem, pochylenie głowy, znak krzyża, tak? Nie jest. Tylko oddanie cześć czci temu, który tam mieszka, Bogu.
No ale co, co protestantyzm tu napisze? Moi drodzy, jeśli już jesteśmy o tych przedmiotach, rzeczach świętych, prawda, przez które Bóg okazuje swoją obecność, prawda, daje specjalne przepisy, jak je traktować, tak? Nie tylko arka, ale też i naczynia świątynne, jak mają być, że są święte. Rzeczy, dzieło rąk ludzkich jest święte, tak? Bóg je to nakazał zrobić. I co? I co? Złoty kielich jest święty? Tak, jest święty, bo z nakazu Boga, bo został przeznaczony i stworzony przez człowieka do świętych rzeczy, do świętych ofiar. I my w Kościele też mamy rzeczy poświęcone, yy, prawda, na służbę Bogu, tak jak w Starym Przymierzu. Tak? No właśnie. Więc jeżeli nam będziecie zarzucać, że o nie jest biblijne, jest biblijne, bo były przyrządy, naczynia świątynne były święte. To sobie poczytajcie. A więc skoro rzeczy stworzone przez człowieka mogą być święte, to dzisiaj też mamy rzeczy święte i to jest biblijne. Moi drodzy, czasami tam pan Rafałek wcześniej parę razy napisał, że o Matka Boża Szkaplerza zapewnia nam zbawienie, jakieś tam medaliki i tak dalej. No i się z tego nabijają. Nie tylko pan Rafał, ale i cały protestantyzm. Moi drodzy, czy zewnętrzne znaki faktycznie nie prowadzą do ocalenia? Czy Bóg nie może się posłużyć zewnętrznym znakiem, fizycznym znakiem, żeby ocalić swój naród, obiecać ocalenie? Moi drodzy, żeby też nie przedłużać. Widzimy bardzo dobrze już pewne przesłanki ku temu, że przez zewnętrzne znaki Bóg może się posłużyć zewnętrznymi znakami, by ocalić naród, prawda? Naród wybrany w niewoli egipskiej. Czyż nie było zewnętrznym znakiem pomalowania odrzwi krwią baranka, żeby anioł śmierci nie zabił pierworodnego? Znak zewnętrzny, krew baranka. Co, Bóg nie wiedział, że gdzie mieszka Izraelita, a gdzie mieszka Egipcjanin? Co to potrzebował widzieć krew? Bo, bo nie wiedział, tak?
A jednak krew baranka, która była symbolem krwi Chrystusa, była znakiem za, e, ocalenia, zewnętrznym znakiem. Po prostu oni zarżnęli baranka, pomazali odrzwia krwią, tak? Dlatego nikt z pierworodnych Izraela i z bydła izraelskiego nie, nie, nie padło, bo ich odrzwia były naznaczone krwią, co jest znakiem, prawda? I możemy to zrozumieć, jeśli jesteśmy naznaczeni krwią Chrystusa, w krwi Chrystusa, przez krew Chrystusa przychodzi nasze ocalenie, już nie od jakiejś plagi, ale od potępienia wiecznego, tak? Więc jest znak, przepraszam, więc mamy znak zewnętrzny. Kolejny znak zewnętrzny, jaki ocala sprawiedliwego, mamy w dziewiątym rozdziale Księgi Ezechiela. Znak Tau, znak krzyża, grecka litera Tau. I co tutaj Bóg mówi? dziewięć cztery, Księga Ezechiela. Przejdź przez środek miasta, przez środek Jerozolimy i nakreśl ten znak Tau na czołach mężów, którzy wzdychają i biadają nad wszystkimi obrzydliwościami w niej popełnianymi. Do nich zaś rzekł, tak iż yy, słyszałem, tak idźcie do, za nimi po mieście i zabijajcie, tak? Starca, młodzieńca, pannę, niemowlę i kobietę wybijcie do szczętu. Nie dotykajcie jednak żadnego męża, na którym będzie ów znak. Zapowiedź ocalenia sprawiedliwych, ale na czole naznaczonymi znakiem Tau. Po co im jakiś znak? To co, Bóg nie potrafił, nie znał swoich sprawiedliwych, musiał patrzeć na, na czoło, o, ten ma znak, to go zostawię, ten nie ma, to pod ostrze? Po co ten zewnętrzny znak? Ale jednak. Więc jest zewnętrzny gest, zewnętrzny znak, który chroni człowieka. I zobaczmy, w jednym i w drugim przypadku sam Bóg nakazał, by te znaki były uczynione. Izraelici nie wpadli sobie na pomysł, słuchajcie, jak sobie pomażemy od drzwi naszych drzwi krwią baranka, to Bóg nas ocali. Nie, Bóg to nakazał przez Mojżesza. Tak samo i tu Bóg nakazał, żeby naznaczyć. A więc zewnętrzny znak Oni chodzili ze znakiem Tau, minęli wy, wy, wytracenia. Mieli naznaczone drzwi y, krwią Chrystusa, krwią baranka, uniknęli y, plagi pierworodnych, tak? Z nakazu samego Boga. I czy Bóg w jednym i w drugim przypadku tak im powiedział, słuchajcie, zróbcie to sobie tak o, o, od hecy? W jednym i w drugim przypadku posiadanie tego zewnętrznego znaku wiązało się z obietnicą ocalenia. Tak? No właśnie. Więc jeżeli Maryja przychodzi i daje nam szkaplerz, zewnętrzny znak, z obietnicą ocalenia i pomocy, to mamy już przesłanie ku temu w Słowie Bożym, że Bóg przez posiadanie zewnętrznych znaków, materialnych znaków może ocalić i ocala. Może uzdrawiać tak jak przez węża uzdrowił, nie? A więc Boża łaska, Boże ocalenie widzimy tutaj może przychodzić przez znaki zewnętrzne. Mury Jerycha padły przez siedmiokrotne otoczenie miasta z czym? Z drewnianą skrzynką, tak? Padły mury Jerycha. A więc, moi drodzy, podważanie wartości sakramentaliów, właśnie rzeczy świętych, jest podważaniem prawdy biblijnej, która wyraźnie pokazuje, że Bóg może ocalać i ocala naród przez rzeczy zewnętrzne, rzeczy stworzone, które człowiek wykonał. Więc zacznijcie się zastanawiać, zanim zaczniecie krytykować. Pozdrawiam.